Byli podejrzani o spowodowanie aż 14 pożarów, które zdarzyły się od czerwca do września ubiegłego roku w gminie Brąszewice w powiecie sieradzkim. Szukała ich policja, szukali strażacy, a nawet utworzona w tym celu Straż Obywatelska, którą do pilnowania dobytku zorganizowali mieszkańcy tej gminy. Podpalaczy zatrzymano w nocy z 24 na 25 września ubiegłego roku. To dwaj mieszkańcy gminy Brąszewice, 28-letni Kamil K. i 24-letni Witold Esz, którzy przyznali się do popełnionych czynów. Między innymi do spowodowania największego z pożarów we wsi Kamienniki.
W wyniku którego spaleniu uległo ponad 1700 metrów sześciennych składowanego drewna, czym spowodowane zostały straty blisko 801 tysięcy złotych na szkodę Nadleśnictwa Złoczew.
Wczoraj do Sądu Okręgowego w Sieradzu wpłynął akt oskarżenia wobec tych podpalaczy.
Aktem oskarżenia objęto także 4 czyny zniszczenia mienia, którego dokonali oskarżeni na przestrzeni czasu od czerwca do września ubiegłego roku, także na terenie gminy Brąszewic, poprzez podpalenie łącznie blisko 500 balotów słomy, budynku drewnianej stodoły, a także 7 metrów sześciennych kłód sosnowych na szkodę indywidualnych właścicieli o łącznej wartości strat blisko 40 tysięcy złotych.
W akcie oskarżenia występuje także jeszcze jeden podejrzany. To kobieta, która pomagała sprawcom podpaleń.
W odrębnych postępowaniach zostaną rozstrzygnięte kwestie czynów, które według opinii biegłych do spraw pożarnictwa, a także wyceny nieruchomości i ruchomości nie stanowią przestępstw, a stanowią wykroczenia. W odrębnym także postępowaniu zostanie podjęta decyzja co do trzeciego sprawcy, któremu zarzucone zostały analogiczne czyny.
Oskarżonym grożą wysokie kary pozbawienia wolności.
Za przestępstwa z artykułu 163 Kodeksu Karnego grozi kara pozbawienia wolności do lat 10, natomiast za zniszczenie mienia do lat 5 pozbawienia wolności.
Za kilka tygodni pierwsza rozprawa podpalaczy przed Sądem Okręgowym w Sieradzu.